czyste się pacany przed chwilą byłem mu redaktora powiedział że zapisy odbędą się w pokoju 21 Siemacie. Siemasz. Na takie numery mnie nie nabierzesz. Zapisujecie się? No jasne, a wy się wie. Jak odpadną będą podawali nam piłki z za bramki. Wyrzucili nas, tam jest dział listów i porad prawnych. Idź, bracie, bo cię przegonimy. Te, czego chcą te szczeniaki? Powiedz im, z kim mają do czynienia. Te, uważaj, bo ci uszy do pięt przylepie. Proszę o spokój. Jeśli będzie halas, nie będzie zapisów. Kto pierwszy? My z Dzikiego Zachodu, panie redaktorze. Zremisowaliśmy z Huraganem i w ogóle chcieliśmy się zapisać do szanownego turnieju. Nasza drużyna nazywa się Syrenka. Adres kapitana drużyny Chmielna. Boję się, że jesteście za młodzi. Za mali. To ciężki turniej. Kondycję mamy na 102, panie redaktorze. Franek zjada codziennie kilo szpinaku. I do tego dwa jaja na twardo. Ignaś, jak nic, wbija dwa we Rosną jak trawa po deszczu. I w ogóle, panie redaktorze, my w atomowej formie. To jednak duży wysiłek. Widzę, że nie jesteście Herkulesami. No mów coś. Jesteś kapitanem, czy nie? My na zebraniu i w ogóle cała drużyna. trenuje. U nas zgrana paka, panie redaktorze. Jak się dowiedzą, że z turnieju nici, to klapa na całej linii. Przestaną grać w piłkę, zaczną się chuliganić i w ogóle żałobna perspektywa. Niezły siebie, adwokat. Umiesz walczyć, ale. Niech mnie nie paki zadziobią, że drużyna w znakomitej kondycji. Damy im troszeczkę jogurtu, witaminy ABCD i zobaczy pan redaktor, że podrosną. Jak gwarantuję. Hm. No zgoda? Zgłaszaj drużynę do turnieju. Jesteś kapitanem, czy nie? Syrenka z Chmielnej.